Świątynia to miejsce kultu, składania ofiar, celebrowania obrzędów. To przestrzeń innej rzeczywistości. To miejsce, w którym spotykają się dwa światy, boski i ludzki, sakrum i profanum. Świątynia jest ucieleśnieniem odwiecznego marzenia człowieka o spotkaniu z Bogiem. Jeżeli nawet był to jeszcze Bóg nienazwany, albo jeżeli to nawet jeszcze było bóstwo, bądź też siły natury, które przekraczały wyobraźnię człowieka.
Warto powiedzieć, iż zarówno w zamierzchłej przeszłości, jak i współcześnie świątynią jest świat. Świat jest tym domem Boga, znakiem Jego stworzenia i budynek, o którym myślimy i nazywamy świątynią, kościołem, cerkwią, jest pewnym symbolem, który z kolei, tak samo jak cały świat, przekracza nasze istnienie i daje nam poczucie nieskończoności, wieczności, transcendencji. To też jest bardzo ciekawe, że ta wielka różnorodność form świątyni budowanych, ale niekoniecznie budowanych, bo jest coś, co nazywa się miejscem świętym. Świątynią mógł być gaj, czy jakieś miejsce oznaczone drzewami, czy pojedynczym drzewem. I mamy całą wielką rozmaitość miejsc świętych w zależności od tego, jak wierzono, w co wierzono. Porównując różne świątynie, musimy pamiętać, że one są tylko pewną częścią czegoś, co jest wiarą. One są tylko pewnym wyrazem, bo naprawdę w bardzo wielu religiach sama wiara nie jest uzależniona od istnienia świątyni. Świątynia tworzy wspólnotę, jest wyrazem wspólnoty czy wyrazem wiary, ale ta wiara jest czymś większym i czymś mocniejszym niż ten budynek.
A ktoś kiedyś powiedział, że świątynia to człowiek. Zanim człowiek zaczął budować dom Bogu, bo to przecież oznacza świątynię, najstarsza znana świątynia powstała w Eridu w Mezopotamii cztery tysiące pięćset lat przed naszą erą.
Wtedy, gdy budowano pierwsze świątynie, nie było podziału pomiędzy wiarą a wiedzą, pomiędzy religią a nauką i dalej jeszcze pomiędzy techniką a sztuką.
Wznoszenie świątyń przy pomocy nawet bardzo, wydawałoby się jak na dzisiejsze czasy, technik prymitywnych, to jednocześnie była sztuka. Budowanie było wyrazem wiary, ale wymagało dużej wiedzy, wiedzy i matematycznej, i astronomicznej, i wynikającej z pewnych doświadczeń, eksperymentów technicznych, bo nie wszystko wtedy obliczano. Pewne rzeczy wynikały z doświadczenia. I ta jedność życia była charakterystyczna dla całego szeregu państw, które dzisiaj nazwalibyśmy państwami teokratycznymi, gdzie władzę sprawowała warstwa kapłanów. Również była warstwa uczonych, filozofów, tych, którzy nie dzielili, jak my dzisiaj, świata na bardzo wiele pojedynczych elementów, ale widzieli świat w całości. Wiara była również czymś realnym, jak samo wznoszenie budowli.
Swoją drogą to jest bardzo interesujące, panie profesorze. Dlaczego człowiek postanowił zamknąć swoje bóstwo, czy też swojego Boga w określonej, zamkniętej przestrzeni? Do tej pory wystarczało mu to, co miał na zewnątrz, prawda? W harmonii z naturą czcił Boga. A w pewnym momencie postanowił właśnie zbudować dom Bogu. Dlaczego?
Nie do końca można powiedzieć, że to była zamknięta przestrzeń, dlatego że odzwyczailiśmy się dzisiaj od traktowania architektury jako pewnego sposobu ekspresji, jako sposobu wyrażania i zapisywania swoich myśli, swoich przeżyć i swoich idei. Może bardziej to oznaczało nie tyle zamknięcie Boga, co raczej pokazanie Jego niedostępności, że nie jest to ten wymiar, który możemy spotkać na co dzień, że jest to wymiar nam nieznany, w jakiś sposób groźny i tylko ci, którzy mają jakiś stopień wtajemniczenia, mogą osiągać kontakt. Znowu tutaj pojawi się, tak jak w następnych epokach historycznych, wyraz formy przestrzennej jako wyraz relacji nie tylko pomiędzy absolutem a ludźmi, ale ludźmi wzajemnie między sobą. Chodziło o zawarcie w tych budowlach całej ówczesnej wiedzy. One były wykonywane według nie tylko obliczeń matematycznych, ale również obliczeń astronomicznych. One wiązały się nie tylko ze stronami świata, ale również z obrotem ciał niebieskich. Jeżeli sięgniemy do badań archeologów i tych, którzy zajmowali się tymi odległymi czasami, to znajdziemy właśnie to, że jest to Symbol kosmosu wymagający znajomości wiedzy astronomicznej. Również jest to symbol stworzenia na Ziemi wśród zmiennych różnych okoliczności, żywiołów natury, jak i też najazdów wrogów, jakiegoś punktu odniesienia. Świątynie były swoistą encyklopedią wiedzy ówczesnego świata. Zawierały całą mądrość we wszystkich wymiarach.
Ten punkt odniesienia, jak pan profesor powiedział, nigdy jakoś nie znajdował się pod ziemią, tylko zawsze piął się w górę, zawsze do nieba się wspinał. W języku akadyjskim cikurat pochodzi od czasownika zakaru, czyli budować wysoko. I w związku z tym Sumerowie szukali takich miejsc, gdzie można by świątynię wybudować na wzniesieniu, ponieważ nie było specjalnie wiele takich miejsc. Budowali tarasy i na szczycie tych tarasów umieszczali świątynię. Czy cikurat stanowi wzorzec dla wszelkich budowli sakralnych w starożytnym Sumerze i Babilonii, Asyrii i Elamie?
Chyba nie do końca, bo niezależnie od tego, że zawsze góra była symbolem świętości, w górach przebywali bogowie, też gdzieś trzeba było umiejscowić oś świata, to co znamy potem z Rzymu łacińską nazwę Axis Mundi, to jednak mamy wiele przykładów świątyń, które były kute w skałach. To tylko tam, gdzie nie było możliwości, żeby kuć w skale, wznoszono do góry. Mówiąc o przestrzeni, właściwie wszystkie jej wymiary są wymiarami świętymi. Oś świata łączy górę i dół. Prawda? Gdzieś oczywiście znajdują się strefy dobra i zła, ale porządek świata wymaga właśnie znajomości całej jego struktury sprowadzonej do przestrzeni, do podstawowych osi góra, dół, przód, tył, lewa strona, prawa strona. W dzisiejszych czasach w różnych koncepcjach naukowych tworzy się wiele wymiarów, ale to podstawowe odniesienie wiążące się z pewną strukturą fizyczną człowieka. Człowiek jak już stał się człowiekiem, homo sapiens, stanął na nogach, to właśnie te wymiary przestrzenne rzutował na cały otaczający go kosmos i w jakiś sposób również transcendował na obszary sobie nieznane.
Wedle greckiego historyka Herodota w świątyni sumeryjskiej na szczycie znajdował się stół oraz wielkie łoże. Nie było żadnego wizerunku bóstwa, kult sprawowały wyłącznie kobiety. Jakie funkcje wobec tego, oprócz religijnych, pełnił cikurat?
Myślę, że nie dla wszystkich i nie zawsze, ale w tej warstwie tworzącej kulturę nie było takiego podziału, że jakaś czynność nie jest czynnością religijną. Wszystko miało swoje znaczenie. Wszystko, jedzenie, spanie i cała struktura społeczna miała swoje zakorzenienie w zaświatach. Być może tutaj podstawową trudnością jest to, że my nie do końca rozumiemy te starożytne kulty i tylko w jakiś sposób czysto zewnętrzny odczytujemy to, co nam pozostawiono.
Zajrzyjmy zatem do Babilonu, z akadyjskiego Babilani, czyli brama bogów. To było centrum kultu boga Marduka. Z nazwy samej wynika brama bogów, że miasto całe było poświęcone temu bogu. Babilon zresztą w Apokalipsie świętego Jana, o dziwo, nie występuje jako miasto bogów, tylko jako symbol zła wszelkiego. W Babilonie znajduje się Zikkurat Etemenanki, czyli dom fundamentu nieba i ziemi. To jedno z najważniejszych sanktuariów państwa babilońskiego, znajdujące się w pobliżu drogi procesyjnej, bardzo ważnego miejsca w Babilonie. Identyfikowany jest z legendarną wieżą Babel. Jeżeli przypomnimy sobie Bruegla Starszego i tę wieżę Babel, którą namalował, no nie wiem, czy ta wizja malarska miała zakotwiczenie w rzeczywistości.
Może miała, dlatego że symbole z zadziwiającą trwałością przedostają się poprzez wieki, nawet bez trwałych przekazów. Gdzieś one tkwią nie tylko w ludzkim umyśle, tylko wystarczą bardzo czasami proste sygnały i znaki, żeby formy przekazać. Natomiast w tym, co pani powiedziała, jest kilka bardzo ważnych elementów. Po pierwsze, świątynia była centrum ówczesnego świata, była pierwszym powodem powstawania miast. Kult wymagał tworzenia wspólnoty i druga rzecz, która bardzo ważna, to jest droga procesyjna. Dlatego, że mówiąc o przestrzeni, musimy pamiętać również o czasie, że była święta przestrzeń i święty czas. I w tym obrębie czasu świętego następowały całe sekwencje zdarzeń. Ten rytuał odbywał się w dłuższym lub krótszym czasie, w zależności od święta. Świątynia służy, żeby do niej dochodzić, żeby w niej chodzić, oczywiście zgodnie z rytmem wyznaczonym przez formy sakralne, że w jakiś sposób świątynia jest tym zastygłym czasem.
A pokuśmy się może, jak wyglądała ta świątynia Etemenanki w Babilonie.
Wieża Babel nie do końca przecież jest świątynią, jest czymś może czymś w rodzaju antyświątyni.
Albo wyrazem buntu człowieka przeciwko Bogu.
Tak, no może nie tyle buntu, co po prostu chęci dorównania. Może nawet dlatego też i ten Babilon był symbolem zła, symbolem sprzeniewierzenia się. W momencie, kiedy budowla jest skierowana przeciwko czemuś, ona przestaje być architekturą, przestaje być działaniem pozytywnym. Stąd wieża Babel funkcjonuje jako symbol wielkiej ruiny. Tutaj dochodzi do takiej bardzo znamiennej sytuacji, do tego, że wraz z powiększaniem się odległości między ludźmi, spowodowanej przez wielkość tej budowli, ludzie tracą możliwość porozumiewania się. Zaczynają mówić różnymi lokalnymi językami. Na każdym piętrze niemalże, prawda, powstaje oddzielny język. Przestajemy siebie wzajemnie rozumieć. Język sakralny wyrażał się nie tylko w liturgii, ale właśnie poprzez te budowle świątynne, których chyba jeszcze do końca nie rozumiemy, bo możemy je zmierzyć, opisać, narysować, ale ich sens chyba jeszcze nie do końca jest przez nas odczytany.
Czy wszystkie świątynie mezopotamskie i sumeryjskie były identyczne?
To się sprowadza do tego, że jest to budowla schodkowa, która ma wiele tarasów, pomiędzy tymi tarasami są schody, że to są budowle wznoszone, no, wydawałoby się na nieprawdopodobne dla ówczesnych możliwości technicznych wysokości sięgające kilkudziesięciu metrów. I trudno powiedzieć, czy one służyły poszczególnym bogom, czy też wiązały się w jakiś sposób z jakimiś kręgami społecznymi, wiązały się z poszczególnymi okresami czasu. To, co jest pewne, że te cikuraty były orientowane według ruchów słońca i chodziło zapewne o to, żeby uzyskiwać odpowiednie efekty w zależności od czasów, kiedy odbywała się liturgia.
Od zarania dziejów wiele kultów to były kulty solarne. Cały rytm roku był wyznaczany przez poszczególne fazy i księżyca, i przez poszczególne pory roku wyznaczane przez słońce. W ten sposób był również organizowany czas święty.
Starożytni Egipcjanie swoje świątynie nazywali domami uwielbienia, w których mogli się spotkać z bogami i boginiami. Czym charakteryzowały się te staroegipskie domy uwielbienia?
Świątynie starożytnego Egiptu mają tą przewagę w stosunku do świątyń, o których mówiliśmy przed chwilą, tym, że możemy zobaczyć, jak one wyglądają. I widzimy całą tą przestrzeń prowadzącą do głównych miejsc, posągów, jako przestrzeń, która przede wszystkim ma wprawić człowieka w określony stan psychiczny. Człowiek musi się wyciszyć, skupić poprzez tą daleko idącą symetrię, poprzez rytm kolumn, człowiek zaczyna dochodzić do tego momentu, w którym może wielbić wielkość Boga. Cała architektura jest w dodatku spotęgowana, ona jest bardziej jeszcze uwidoczniona, cała artykulacja formy poprzez ostre kontrasty światła, które oczywiście grają niemalże jak w jakimś widowisku. Gry pomiędzy siłą uwięzioną w materiale kamienia, pomiędzy światłem, które wytwarza kontrasty świetlne, ale tutaj też jest sprawa artykulacji architektonicznej, wprowadzenia kolumn, które, tak jak mówił René Chateaubriand, stanowią początek architektury europejskiej. O ile Sumer i Babilon jakoś nam się wiąże z cywilizacją całego świata, architektura egipska jest początkiem całej sekwencji, która potem idzie dalej poprzez Grecję i Rzym, tworzy takie pierwotne formy architektury klasycznej, gdzie kolumna dzieli się na głowicę, trzon i swoją podstawę. A baza, tak, ale wiązała się z tym dekoracja architektoniczna głowic, które bardzo często miały odniesienie do form roślinnych.
Czyli bazę.
Na przykład głowica była przedstawiana jako formy kwiatu lotosu. Brało się to stąd, że początkowo to były zdobienia rzeczywiście żywych kwiatów, które potem przetworzono w formy kamienne.
Wspominał pan profesor o znaczeniu gry światła w świątyniach egipskich. Na przykład wielka świątynia Abu Simbel Wydrążona w skale właśnie, o, to jest świątynia wydrążona w skale w trzynastym wieku przed naszą erą na południu Egiptu, już w Nubii dzisiejszej. Ona była tak usytuowana, że co roku dwudziestego drugiego lutego i dwudziestego drugiego października poranne promienie słońca odbijały się od ścian świątyni w tak niewiarygodny sposób, oświetlając cztery wielkie posągi Ramzesa drugiego, że sprawiały wrażenie, że te posągi żyją, że one są, zostały wprawione w ruch, że świecą jakimś nieziemskim światłem.
Dlatego, że święta były odprawiane w tych momentach, kiedy te efekty były największe. Światło, które przedostaje się przez jakieś otwory, właśnie rytmy, jest uwięzione w jednej strony poprzez te kamienne elementy, ale z drugiej strony jest również wprowadzane. Poprzez prowadzenie światłem człowiek w momencie, kiedy szły tamtędy procesje, poddawał się temu całemu nastrojowi. W odróżnieniu od nieuporządkowanego zewnętrznego świata doznawał swoistego uniesienia. Wychodząc od pięknej poetyckiej nazwy świątyni jako dom uwielbienia, uwielbienie łączy się z olśnieniem. Poprzez całe sekwencje doznań wzrokowych dochodzimy do tego stanu, w którym uwielbiamy Boga. Ten zewnętrzny świat również był bardzo uporządkowany. Uważano, że cały Egipt jest żyjącą świątynią. A to za przyczyną Nilu, którego ujście było traktowane jako głowa, a źródła jako stopy. Nil bóstwo. Było określone siedem świętych ośrodków Egiptu, pomiędzy którymi jednym z najważniejszych były Teby. One były przypisane poszczególnym częściom ciała.
No i tu właśnie dotykamy jeszcze jednego ważnego momentu w dziejach świątyni, mianowicie, że żyjący człowiek czczony był jako Bóg. Faraon egipski był Bogiem. Tego nie spotykaliśmy we wcześniejszych okresach, prawda?
Nie, nie spotykaliśmy. No, w każdym razie nie mamy takich przekazów. Ale gdyby byli czczeni, może by te ślady jednak, jednak, jednak się zachowały.
Gdzieś się zachowały.
Tutaj w sposób szczególny świątynia jest tak znaczącą formą architektoniczną, jak grobowiec, czy odwrotnie, bo tutaj mamy piramidy, które nie są świątyniami w sposób dosłowny, Niemniej jednak one wyrażają podstawową ideę religijną Egiptu.
Ale to może w którymś momencie się tak stało właśnie, że te domy uwielbienia zostały przekształcone w grobowce wielkich władców, czy też przedstawicieli religii.
No może nie do końca, bo to są dwie funkcje odmienne budowli sakralnych. Bo z jednej strony świątynia jest przeznaczona dla bogów, dla żyjącego Boga, ale jednocześnie jest przeznaczona dla ludzi, bo jest ten, który jest czczony i są ci, którzy czczą. Piramida zamyka na wieki ziemskie szczątki faraona, natomiast oprócz tego, że tutaj człowiek jest Bogiem, jako faraon, jest druga bardzo ważna idea, która nie została jeszcze w tak silny sposób wyartykułowana, jak dopiero w Egipcie, idea nieśmiertelności. Nieśmiertelności i tej transformacji, która istnieje w różnych podaniach, wierzeniach religijnych, oczekiwanie na zmartwychwstanie. Co prawda dotyczyło to wyłącznie faraona, ale jest to pierwszy tak wyraźny sygnał, że życie nie kończy się wraz ze śmiercią, że trzeba czekać w tej zbudowanej piramidzie, trzeba było zasłużyć.
Czyli w innym rodzaju świątyni jednak.
Tak, inny rodzaj świątyni, tak.
Jedna świątynia była dla żywych, druga świątynia była dla umarłych.
Mhm.
Natomiast jeżeli mówimy o Egipcie, to wydaje mi się dość niezwykłe to, że świątynię w Luksorze budowali w trzecim i drugim wieku przed naszą erą i Tutenchamon, i Noremheb, i Ramzes drugi, a ona do dzisiaj jest miejscem modlitw Egipcjan. Ta świątynia przechodziła bardzo różne losy. Najpierw była poświęcona Aleksandrowi Wielkiemu, potem po śmierci Chrystusa została przekształcona w kościół chrześcijański i świątynię koptyjską, a po latach szejk Yusuf Abu al-Haijaj zbudował na niej meczet i paradoksalnie wybudowanie meczetu na tym miejscu uchroniło tę warstwę najstarszą, tę starożytną, bo dzięki temu odnaleziono świątynię, która przetrwała tysiąclecia.
No to jest bardzo dobry przykład, że świątynia wyrasta z miejsca świętego. To przejawia się jako pewnego rodzaju źródło mocy, źródło siły. A to się bardzo konkretnie potem przekłada na to, że w danym miejscu ludzie gromadzą się, wznoszą budowlę, która trwa przez wieki, ale ważniejsza od tej formy, która została tej świątyni nadana, jest to, że z tego miejsca promieniuje jakaś swoista energia. Wiele świątyń egipskich jest jakby ukrytych. Nie wyróżniają się z zewnątrz jakąś sylwetą, wieżami. One stanowią jakby pewną przestrzeń wewnętrzną.
To jest bardzo istotne. Oczywiście są miejsca też, tak jak w wielu kultach, miejsca niedostępne, tam gdzie tylko kapłan może wchodzić. Jest ta cała gradacja przestrzeni i jej dostępności. To jest bardzo ważne, bo to można zaobserwować ten cały system dziedzińców, krużganków dochodzenia, które jest jednocześnie pewną jakąś formą odcinania się od rzeczywistości prozaicznej i profanicznej.
Ale zawsze widoczne są fasady.
Tak, fasady tak, nie, nie.
Bogate i piękne.
Ale chciałem właśnie skontrastować z tym drugim rodzajem budowli sakralnych, czyli z piramidami, które tworzą na tej płaskiej pustyni jakby górskie krajobrazy. Przy całej pomysłowości człowieka te tysiące lat, które minęły od powstania piramid, świadczą o tym, że geniusz ludzki jest do pewnego stopnia niezależny od techniki. Dysponując tak prostymi środkami, potrafiono stworzyć pewne formy krajobrazowe i to w sposób celowy, a nie jak to dzisiaj nieraz powstaje w sposób bardzo chaotyczny i przypadkowy.
Bo to, panie profesorze, geniusz człowieka wymyślił technikę, a nie odwrotnie. Być może Egipcjanie nie mieli wspólnych bogów z Sumeryjczykami, ale było chyba coś, co, co łączyło te dwie kultury religijne. Chciałabym przywołać świątynię Deir el-Bahari, poświęconą Hatszepsut, władczyni starożytnego Egiptu z osiemnastej dynastii, pierwszej kobiecie w historii Egiptu z tytułem faraona. Otóż do przepięknie usytuowanej w zakątku ciszy świątyni Hatszepsut prowadzą trzy aleje sfinksów. Czymżeż to jest innym niż drogą procesyjną?
Oczywiście, tak, tak. To jest droga procesyjna, która ma przygotować tych, którzy zmierzają do świątyni, do tego, żeby spotkać się z boginią.
Panie profesorze, w Kom Ono, na prawym wschodnim brzegu Nilu, znajduje się zachowana do naszych czasów świątynia budowana od czasów Ptolomeusza szóstego, czyli od drugiego wieku przed naszą erą, aż do okresu rzymskiego. Poświęcona była dwóm ważnym bogom, Horusowi Starszemu oraz krokodylowi Sobkowi. Dzięki temu świątynia ma unikatowe, podwójne założenia. Składa się z dwóch sanktuariów z wielkim dziedzińcem. W tej świątyni znajduje się płaskorzeźba z tak zwaną sceną chrztu faraona Ptolomeusza dwunastego, ojca tej najbardziej znanej, popularnej Kleopatry. Otóż faraon jest chrzczony przez kapłana świętą wodą. Cóż to znaczy? Intuicja, przeczucie, znak.
Myślę, że to jest pewien uniwersalizm wszystkich przeżyć religijnych, które nadają sens naszym codziennym czynnościom. Ale rzeczywiście Egipt jest tym źródłem cywilizacji, kultury, tym repertuarem znaków, miejscem, gdzie przejawiał się